Mój język niemiecki. Lekcja trzynasta. Podstawowe pytania. Podstawowe pytania. Elementare Fragen. Kto? Wer? Kto nie chce się uczyć? Wer will nicht lernen? Kto jest dzisiaj chory? Wer ist heute krank? Kto nie ma czasu? Wer hat keine Zeit? Jak? Wie? Jak to się stało? Wie ist das passiert? Jak mam to zrobić? Wie soll ich das machen? Jak to się nazywa po niemiecku? Wie heißt das auf Deutsch? Co? Was? Co mogę dla pani, pana zrobić? Was kann ich für Sie tun? Co myślisz o migracji? Was denkst du über Migration? Co wiecie o Niemczech? Was wisst ihr über Deutschland? Gdzie? Wo? Gdzie muszę się zgłosić? Wo muss ich mich melden? Gdzie mieszkacie w Niemczech? Wo wohnt ihr in Deutschland? Gdzie jest biuro meldunkowe? Wo ist das Einwohnermeldeamt? Kiedy? Wann?
Kiedy idziemy do szkoły? Wann gehen wir zur Schule? Kiedy mam tam być? Wann soll ich dort sein? Kiedy jedziemy do domu? Wann fahren wir nach Hause? Dlaczego? Warum? Dlaczego chcesz to wiedzieć? Warum willst du das wissen? Dlaczego jest to takie ważne? Warum ist das so wichtig? Dlaczego muszę jeszcze czekać? Warum muss ich noch warten? Po co? Wozu? Po co ta bezsensowna kłótnia? Wozu der sinnlose Streit? Po co jest to zaświadczenie? Wozu ist diese Bescheinigung? Po co to przyniosłaś, przyniosłeś? Wozu hast du das mitgebracht? Skąd? Woher? Skąd macie tak dużo pieniędzy? Woher habt ihr so viel Geld? Skąd ona mnie zna? Woher kennt sie mich? Skąd to wiesz? Woher weißt du das? Dokąd? Wohin? Dokąd prowadzi ta droga? Wohin führt diese Straße?
Dokąd mam iść? Wohin soll ich gehen? Dokąd niesiesz te rzeczy? Wohin trägst du die Sachen? Czym? Womit? Czym to zrobiliście? Womit habt ihr das gemacht? Czym płacisz w Niemczech? Womit zahlst du in Deutschland? Czym mogę się wylegitymować? Womit kann ich mich ausweisen? Kogo? Wen? Kogo nie znam? Wen kenne ich nicht? Kogo nie lubisz? Wen magst du nicht? Kogo ma pani, pan na myśli? Wen meinen Sie? Komu? Wem? Komu się to nie podoba? Wem gefällt das nicht? Komu zrobiłaś, zrobiłeś krzywdę? Wem hast du Leid angetan? Komu damy prezent? Wem geben wir ein Geschenk? Czyj, czyja, czyje? Wessen? Czyj to jest problem? Wessen Problem ist das? Czyja kobieta idzie do pracy? Wessen Frau geht zur Arbeit? Czyje dziecko nie chce jeść? Wessen Kind will nicht essen? Ile? Wie viel? Ile jestem pani, panu winien? Wie viel bin ich Ihnen schuldig?
Ile będziemy zarabiać? Wie viel werden wir verdienen? Ile to jeszcze jest warte? Wie viel ist das noch wert? Jak długo? Wie lange? Jak długo to będzie trwało? Wie lange wird das dauern? Jak długo będziecie czekać? Wie lange werdet ihr warten? Jak długo musisz pracować? Wie lange musst du arbeiten? Jak często? Wie oft? Jak często tam jedziesz? Wie oft fährst du dorthin? Jak często to się zdarza? Wie oft passiert das? Jak często zostaliśmy oszukani? Wie oft hat man uns betrogen? Od kiedy? Seit wann? Od kiedy jesteś w Niemczech? Seit wann bist du in Deutschland? Od kiedy pani, pan tutaj pracuje? Seit wann arbeiten Sie hier? Od kiedy mówicie po niemiecku? Seit wann spricht ihr Deutsch? Z kim? Mit wem? Z kim się spotkałaś, spotkałeś? Mit wem hast du dich getroffen? Z kim rozmawiam? Mit wem spreche ich? Z kim on jest zaprzyjaźniony? Mit wem ist er befreundet?